I z numerem 53 Tomasz Szatkowski. Z numerem 63 czwarty bramkarz drużyny gospodarzy Michał Wojciechowski. I zawodnicy z pola. Z numerem 24 Bartłomiej Talaga. Zapraszamy do nas. Z numerem 20 Mateusz Pawlak. Z numerem 18 Maciej Lesiak. Z numerem 3 Wojciech Błaszko. Z numerem 31 Marcin Zela. Z numerem 23 Mateusz Kopiński, nieobecny, ale tak samo można go przywitać. Z numerem 7 Dawid Kamelec. Tak samo chyba nie będzie się przed Państwem prezentował. Dziękujemy za brawa. Sławomir Chodysz z numerem 71. Przepraszamy bardzo, ale też nie jest obecny i dziękuję za brawa. Z numerem 13 Bartłomiej Zdrojewski. Przyszedł do nas z Krynicy, zadomowił się w Opolu i gra drugi i trzeci sezon. Z numerem 9 Łukasz Korzeniowski, wychowanek Orlika Opole, zaczynał od najmłodszych i jest teraz, gra w pierwszej lidze. Paweł Wacławczyk z numerem 15. Także wychowanek Orlika Opole, grał w SMS-ie, wrócił do Opola, jest mu tu dobrze. Z numerem 6 Michał Szczurek, zawodnik JHH Jastrzębie, spodobało mu się Opole, występuje drugi sezon. Z numerem 22 Sebastian Szydło, wychowanek Orlika Opole, zaczynał od najmłodszych lat, dzisiaj gra w pierwszej lidze. Z numerem 10 Marcin Abram, wychowanek Orlika Opole, absolwent SMS-u. Z numerem 14 Tomasz Sznotala, wychowanek Orlika Opole. Z numerem 8 Krzysztof Zwierz, KTH Krynica, wychowanek, gra już w Opolu trzeci sezon. Witamy serdecznie. Z numerem 25 Mariusz Zwierz.
Krzysiek ściągnął go do Opola. W Opolu jest fajnie i cieszymy się bardzo, że jest razem z nami. Krzysztof Cwikiel z numerem 19, wychowanek Orlika Opole. I następny zawodnik nieobecny Tomasz Siwiak z numerem 21. Żałujemy, że nie ma go z nami, ale pilne sprawy go zatrzymały w domu. Z numerem 12 Mateusz Wilusz. Zawodnik pochodzi z Sanoka. W tym sezonie będzie występował w Orliku Opole. Dariusz Błażejczak z numerem 16. Z numerem 4 Szymański Rafał, wychowanek Orlika Opole. Gra razem z pierwszą ligą. Z numerem 5 Kasper Jaszczyszyn. Tak samo wychowanek Orlika Opole. Michał Olczyk z numerem 14. Maciej Bakalarz z numerem 77, wychowanek Orlika Opole. Rafał Bernacki, 83 numerem, wychowanek Jastrzębia, gra trzeci sezon w Opolu, bardzo mu się tu podoba. Łukasz Nalewajka z numerem 33. Radosław Nalewajka, brat starszego brata albo młodszego, czy bliźniaki. Kierownikiem drużyny Marek Snela, trenerem drużyny Mirosław Dorożalik. Witamy serdecznie gorąco.
Ja jeszcze Państwu dopowiem szybko skład drużyny SMS-u Sosnowiec. Bramkarze z numerem 25 Dawid Zabolotny, z numerem 1 Michał Kieler, zawodnicy Stela, z numerem 17 Mateusz Sordon, z numerem 19 Grzegorz Szalaga, z numerem 5 Damian Maczuga, z numerem 23 Kapitan Stopiński, z numerem 20 Szymon Sołtys, z numerem 7 Adrian Puch, z numerem 16 Arkadiusz Kostek, z numerem 12 Przemysław Mielniczak, z numerem 14 Sebastian Pawlikowski, z numerem 22 Patryk Zabolotny, z numerem 6 Mateusz Kapel, z numerem 4 Oskar Krawczyk, z numerem 15 Wojciech Księżyc, z numerem 18 Kamil Klak, z numerem 21 Krystian Kornecki, z numerem 8 Mateusz Zieliński, z numerem 9 Paweł Szalaga, z numerem 24 Piotr Cieślicki i z numerem 11 Piotr Wach. Pierwszym trenerem drużyny Sosnowca jest Andrzej Parfianow, drugim Jarosław Morawiecki, kierownikiem pan Andrzej Zabawa. Zawody na tafli poprowadzi trójka sędziów nominowanych przez Wydział Sędziowski PZHL-u, jako główny pan Paweł Breskę, sędziowie liniowi Jarosław Syrek i Jarosław Kosidło. Obserwatorem z ramienia PZHL-u jest pan Krzysztof Zawadzki. Życzymy wielu wrażeń, dużo bramek i wysokiego poziomu gry. Rozpoczynamy pierwszą akcję meczu.
I z numerem 53 Tomasz Szatkowski. Z numerem 63 czwarty bramkarz drużyny gospodarzy Michał Wojciechowski. I zawodnicy z pola. Z numerem 24 Bartłomiej Talaga. Zapraszamy do nas. Z numerem 20 Mateusz Pawlak. Z numerem 18 Maciej Lesiak. Z numerem 3 Wojciech Błaszko. Z numerem 31 Marcin Zela. Z numerem 23 Mateusz Kopiński, nieobecny, ale tak samo można go przywitać. Z numerem 7 Dawid Kamerec. Tak samo chyba nie będzie się przed Państwem prezentował.
Dziękujemy za brawa. Sławomir Chodysz z numerem 71. Przepraszamy bardzo, ale też nie jest obecny i dziękuję za brawa. Z numerem 13 Bartłomiej Zdrojewski. Przyszedł do nas z Krynicy, zadomowił się w Opolu i gra drugi i trzeci sezon. Z numerem 9 Łukasz Korzeniowski, wychowanek Orlika Opole, zaczynał od najmłodszych i jest teraz, gra w pierwszej lidze. Paweł Wacławczyk z numerem 15. Także wychowanek Orlika Opole, grał w SMS-ie, wrócił do Opola, jest mu tu dobrze. Z numerem 6 Michał Szczurek, zawodnik JHH Jastrzębie, spodobało mu się Opole, występuje drugi sezon. Z numerem 22 Sebastian Szydło, wychowanek Orlika Opole, zaczynał od najmłodszych lat, dzisiaj gra w pierwszej lidze. Z numerem 10 Marcin Abram, wychowanek Orlika Opole, absolwent SMS-u. Z numerem 14 Tomasz Sznotala, wychowanek Orlika Opole. Z numerem 8 Krzysztof Zwierz, KTH Krynica, wychowanek, gra już w Opolu trzeci sezon. Witamy serdecznie. Z numerem 25 Mariusz Zwierz. Krzysiek ściągnął go do Opola. W Opolu jest fajnie i cieszymy się bardzo, że jest razem z nami. Krzysztof Cwikiel z numerem 19, wychowanek Orlika Opole. I następny zawodnik nieobecny Tomasz Siwiak z numerem 21. Żałujemy, że nie ma go z nami, ale pilne sprawy go zatrzymały w domu. Z numerem 12 Mateusz Wilusz. Zawodnik pochodzi z Sanoka. W tym sezonie będzie występował w Orliku Opole. Dariusz Błażejczak z numerem 16. Z numerem 4 Szymański Rafał, wychowanek Orlika Opole, gra razem z pierwszą ligą. Z numerem 5 Kasper Jaszczyszyn, tak samo wychowanek Orlika Opole. Michał Olczyk z numerem 14. Maciej Bakalarz z numerem 77, wychowanek Orlika Opole. Rafał Bernacki 83 numerem. Wychowanek Jastrzębia, gra trzeci sezon w Opolu, bardzo mu się to podoba. Łukasz Nalewajka z numerem 33. Radosław Nalewajka, brat starszego brata albo młodszego. Trzy bliźniaki. Kierownikiem drużyny Marek Snela, trenerem drużyny Mirosław Doleżalik. Witamy serdecznie gorąco.
Ja jeszcze Państwu dopowiem szybko skład drużyny SMS-u Sosnowiec. Bramkarze z numerem 25 Dawid Zabolotny, z numerem 1 Michał Kieler, zawodnicy z pola z numerem 17 Mateusz Sordon, z numerem 19 Grzegorz Szalaga, z numerem 5 Damian Maczuga, z numerem 23 kapitan Stopiński, z numerem 20 Szymon Sołtys, z numerem 7 Adrian Buch, z numerem 16 Arkadiusz Kostek, z numerem 12 Przemysław Mielniczak, z numerem 14 Sebastian Pawlikowski, z numerem 22 Patryk Zabolotny, z numerem 6 Mateusz Kapel, z numerem 4 Oskar Krawczyk, z numerem 15 Wojciech Księżyc, z numerem 18 Kamil Klak, z numerem 21 Krystian Kornacki, z numerem 8 Mateusz Zieliński, z numerem 9 Paweł Szalaga, z numerem 24 Piotr Cieślicki i z numerem 11 Piotr Wach. Pierwszym trenerem drużyny Sosnowca jest Andrzej Parfianow, drugim Jarosław Morawiecki, kierownikiem pan Andrzej Zabawa. Zawody na tafli poprowadzi trójka sędziów nominowanych przez Wydział Sędziowski PZHL-u, jako główny pan Paweł Breskę, sędziowie liniowi Jarosław Syrek i Jarosław Kosidło. Obserwatorem z ramienia PZHL-u jest pan Krzysztof Zawadzki. Życzymy wielu wrażeń, dużo bramek i wysokiego poziomu gry. Rozpoczynamy pierwszą akcję meczu.